Cześć, jestem Ford Edge Titanium, czyli po polsko-angielsku Ford Edge Titanium. Jestem dużym suwem i wcale tego nie ukrywam, dlatego będę mówił grubym głosem. A do tego otworzysz mnie zdalnie swoim smartfonem. Odczytam twoje gesty i polecenia głosowe. Mam w kokpicie tyle przycisków, co dwa przeciętne suwy. Mój układ kierowniczy potrafi sam omijać przeszkody. System nagłośnienia kabiny ma dwanaście głośników i tysiąc watów, a pod maską czeka dwustuczterdziestokonny diesel biturbo. Zaraz zobaczysz, jak wyglądam, opowiem ci, jak jeżdżę, co mam na pokładzie i dla jakiego kierowcy zestrojono mój układ jezdny. Zapraszam. Jeżeli pragniesz, żeby wszyscy widzieli, że jeździsz dużym samochodem, to jestem dla ciebie idealnym partnerem. Bardzo lubię obnosić się z moją wielkością. Mam ogromny grill, a maskę silnika poprowadzono mi bardzo, bardzo wysoko. Obok kulturystycznej, budzącej respekt prezencji, wysoki przód ma też zalety czysto techniczne. Chodzi o reflektory, umieszczono je bardzo wysoko nad jezdnią, dzięki czemu oświetlają drogę znacznie skuteczniej, niż gdyby były niżej. Żeby pomóc ci wyobrazić sobie moje rozmiary, popatrz na moje koła. Na tle całego nadwozia nie wyglądają na duże, co? No właśnie, a mają aż dwadzieścia cali. Oto magia proporcji prawdziwego kulturysty. Ale to nie wszystko. Mam też największe drzwi, jakie kiedykolwiek widziałaś lub widziałeś. Sięgają od dachu aż po progi karoserii. Dzięki takiej konstrukcji otwór drzwiowy jest ogromny, a nawet po jeździe w błocie nie ma szans, żebym ubrudził ci nogawkę od spodni. Popatrz na miejsce kierowcy, które dla ciebie przygotowałem. Siedzi się we mnie bardzo, bardzo wysoko, bo podłoga jest wysoko nad jezdnią, a fotel wysoko nad podłogą. W wersji z panoramicznym dachem studziewięćdziesięciocentymetrowy kierowca będzie miał głowę pod samym sufitem, a to oznacza fantastyczne warunki do obserwacji drogi. Fotel dobrze podpiera nogi, a kierownica ma całkiem duży zakres regulacji osiowej. Można tu naprawdę wygodnie usiąść, nawet zagłówki są wygodne. A najwygodniej będzie kierowcom o wzroście do stu osiemdziesięciu centymetrów. Za takim kierowcą pasażerowie tylnej kanapy będą siedzieli w luksusowych warunkach. Wypada też wspomnieć o przyciskach w kokpicie. Dlaczego jest ich aż tak dużo? Dlatego, że moi inżynierowie postawili na obsługę wedle zasady jeden przycisk, jedna funkcja. Jak już się przyzwyczaisz, to ten patent działa bardzo dobrze, ale potrzeba czasu na opanowanie mojej kompleksowej guzikologii.
Jeszcze może jakaś pochwała dla moich projektantów. A proszę bardzo. Popatrz na centralne nawiewy w kokpicie, te po obu stronach ekranu dotykowego, który kryje mnóstwo funkcji i jest gotowy na Apple CarPlay i Android Auto. Widzisz, jakie wąskie i wysokie są te nawiewy? Czy to się w ogóle da wyregulować? Da się. Nie uwierzysz, jak poczujesz, w jak szerokim zakresie można regulować kierunek nawiewu. Można go skierować na przykład pionowo na sufit. Moi testerzy powiedzieli, że to prawdziwe mistrzostwo świata i że jeszcze czegoś takiego nie widzieli. Dla mnie to normalne. Potrafię zadbać o to, żeby sklim nie wiało na twarz kierowcy i pasażera. Nie każdy S U V to potrafi. A jak jeżdżę? I jak na takiego pakera mam niewielką, wręcz filigranową kierownicę. Ale ona nie pokona fizyki, bo ważę dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć kilogramów, uwzględniając paliwo i kierowcę. Mogę pociągnąć przyczepę bez hamulców o masie do siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów, a z hamulcami aż do dwóch tysięcy kilogramów. W pełni załadowany i z największą przyczepą ważę razem aż cztery i pół tony. Prowadzi się mnie jak dużego i ciężkiego suwa i to mimo zastosowania zaawansowanego układu kierowniczego, więc idealnie nadaje się na długie trasy. Stabilnie utrzymuję kierunek jazdy i jeżdżę jak po szynach, ale gwałtowne zmiany kierunku jazdy nie są moją ulubioną dyscypliną. Wolę spokój. Mój wielki przód z grillem wielkości szyby miejskiego samochodu ma aerodynamikę domu jednorodzinnego, co ma przynajmniej dwie konsekwencje. Po pierwsze, na szybkiej trasie palę od ośmiu do dziesięciu litrów oleju napędowego na sto kilometrów. Po drugie, musi mieć mnie co popychać do przodu, dlatego pod moją przednią klapą pracuje dwulitrowy turbo diesel z dwiema turbosprężarkami. Ma moc dwustu trzydziestu ośmiu koni mechanicznych i dostarcza ciągu wyrażanego przez czterysta newtonometrów. Żeby osiągnięcie takich parametrów było możliwe, Ford musiał wzmocnić elementy mające bezpośredni kontakt z gorącymi spalinami. Temperatury w okolicach turbosprężarek i kolektora wydechowego dochodzą do ośmiuset sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Turbosprężarki pracują sekwencyjnie. Mniejsza spręża trafiające do cylindrów powietrze, praktycznie od wolnych obrotów eliminując turbodziurę. Druga, większa, również jest wtedy włączona w obieg. Dzięki temu, kiedy to ona ma przejąć doładowanie, ma już wstępnie odpowiednie obroty do dalszej pracy. Grubo, prawda? Ale jak już wspomniałem, ostatnio robiłem cykl na masę i dwieście czterdzieści koni mechanicznych w konfrontacji z wagą solidnie przekraczającą dwie tony. To tak, jakby Ford Fiesta miał pod maską studwudziestokonnego diesla. Czyli całkiem nieźle, ale o sporcie nie rozmawiajmy, chyba że będzie to sport siłowy, a nie trening kondycyjny, bo widzisz, ja mimo takiej masy niespecjalnie lubię się napinać.
Jestem luksusowym środkiem transportu, który potrafi przewozić pasażerów w ciszy spokoju i bez niepotrzebnych wibracji. To będzie podróż w klasie biznes, a w niej zawodowy kierowca potrafi jeździć płynnie. Bardzo takich kierowców lubię, a oni doceniają mój układ napędowy, który oczywiście rozdziela moc na wszystkie cztery koła. Jestem prawdziwym czteronapędowym suwem, a nie jakimś crossoverem na zakupy. Spokojowi sprzyja skrzynia biegów, która jest bardzo ciekawa i zaawansowana technicznie. Co to zaawansowanie dokładnie oznacza? Już wyjaśniam, tylko zapnij pasy, bo ośmiobiegowy automat wykorzystuje adaptacyjny system zmiany przełożeń, który oceni twój styl jazdy i dostosuje do niego zmianę biegów. A ponieważ dwustuczterdziestokonny czterocylindrowiec to nie jest zwykły diesel i kręci się wysoko, to skrzynia dobrze to rozumie i nie dusi silnika na bardzo niskich obrotach. Adaptacyjność skrzyni można łatwo wyczuć, kiedy na przykład po kilku dniach jazdy miejskiej rozwiniesz prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i wciśniesz trochę mocniej gaz, będzie redukcja biegu. Przytomna, delikatna, ale będzie. W ten sposób przygotowuję się do dynamicznego przyspieszania. Ale jeżeli po spokojnej, dwugodzinnej jeździe po podmiejskich drogach zrobisz to samo, to redukcji nie będzie. Takie czary. I jeszcze ci nie zaimponowałem, to wyobraź sobie, że moja skrzynia automatyczna potrafi nie tylko dostosowywać obroty zmiany biegu na wyższy i redukcji do twoich wymagań, lecz także zmieniać szybkość, z jaką bieg jest zmieniany. W ten sposób płynność pracy skrzyni jest dobierana do twojego stylu jazdy. Sprytne. Ale temat skrzyni biegów nie został jeszcze wyczerpany. Potrafię na podstawie informacji o nachyleniu wzniesienia czy zjazdu oraz przeciążeniach poprzecznych podpowiadać skrzyni, czy zredukować bieg. Jak to działa? Tak, że nie musisz o tym pamiętać. Na podjeździe skrzynia sama zredukuje bieg bez zmiany położenia pedału gazu czy ustawień tempomatu. Zredukuje go również na zjeździe, żeby można było mocniej hamować silnikiem. Nawet na zakrętach biegi będą zmieniane inaczej niż na prostej drodze. Nie każdy S U V potrafi takie rzeczy. A ja mam jeszcze na przykład układ wspomagania kierownicy z funkcją awaryjnego omijania przeszkody. Mam kamery i radar i stale obserwuję drogę. Jestem rezerwą bezpieczeństwa dla twojej uwagi i umiejętności. Jeżeli wykryję, że hamowanie, nawet bardzo mocne, może nie wystarczyć do uniknięcia kolizji, sprawdzę sytuację na sąsiednim pasie ruchu i spróbuję ominąć przeszkodę. Taki numer. Mam też adaptacyjny tempomat z funkcją zatrzymywania i ruszania oraz utrzymania mnie na pasie ruchu. I nie chodzi tutaj o popularne brzęczyki odzywające się po najechaniu na linię na jezdni. Ja, jako prawdziwy kulturysta, cenię sobie swoją masę i stawiam na prewencję. Nie lubię nerwowych ruchów i obiecuję, że pomogę ci jechać środkiem pasa ruchu. Wiesz, że to zmniejsza zmęczenie na długich trasach, bo nie trzeba tak się skupiać na kierunku jazdy.
To teraz już wiesz, ale z pewnością nie wiesz o mnie wszystkiego, bo integruję w sobie więcej funkcji niż mam przycisków w kokpicie, a mało ich nie mam, to pewne. Mało też nie kosztuje sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset złotych w wersji Titanium, ale uważam, że to uczciwa cena, bo pomyśl, jak wiele musiałem zainwestować w treningi i suplementację, żeby dojść do takich rozmiarów. Masa sama nie przyjdzie. Ale muszę ci coś jeszcze powiedzieć. Tak naprawdę nie nazywam się Ford Edge, tylko Michał z motospace kropka p l. Jeżeli ci się podobało, subskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i daj łapkę w górę. To dla mnie przyjemność, że oglądasz ten test. Zapraszam na motospace kropka p l i do następnego cyklu.